Wesel się, Królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, zeweślij nam, jednemu w Trójcy, Władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami.
Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Kontynuujemy nasze rozważania z kardynałem Wyszyńskim. Dzisiaj kolejny etap jego życia, studia z nauk społecznych i prawa. Bardzo ważnym elementem, etapem w życiu księdza Stefana Wyszyńskiego były 4 lata. Od 1925 do 1929 roku spędzone na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim w Lublinie. Pisze w biografii wielkiego prymasa Ewa Czaczkowska. W 1987 roku Jan Paweł II w czasie wizyty na KUL-u w Lublinie powiedział w auli kardynała Stefana Wyszyńskiego, że uniwersytet to szczególna instytucja, która przypomina podstawową prawdę o człowieku, że jest on powołany, by poznawać świat, cały świat, siebie samego, innych ludzi, przyrodę oraz Twórcę.
Uniwersytet to wszechnica, miejsce poszukiwania i poznawania całej prawdy o sobie samym, relacjach społecznych, środowisku naturalnym i Stwórcy, źródle wszelkiego istnienia. Człowiek, zdaniem Jana Pawła II, jest winien sobie, światu i Bogu poznanie rzeczywistości i trud odkrywania prawdy o świecie, jego prawach, początkach, zasadach, mechanizmach, powinnościach. Przez poznanie prawdy o świecie, o rzeczywistości, o Stwórcy i o stworzeniu, człowiek spłaca ten dług, a równocześnie urzeczywistnia samego siebie. Wiedział o tym ksiądz Wyszyński, dlatego podjął z polecenia swego biskupa studia z zakresu życia społecznego i prawa. To były 4 wspaniałe lata życia, lata spędzone w Lublinie. Jan Paweł II w czasie wspomnianego spotkania ze środowiskami akademickimi KUL-u przypomniał, że uniwersytet to wiedza i ludzie. Na uniwersytecie zdobywa się wiedzę, poznaje się prawdę o wybranym segmencie rzeczywistości poprzez wykłady, konserwatoria, ćwiczenia i lekturę indywidualną. Ale studia to również ludzie. Ludzie to profesorowie, rozmowy z nimi, ich osobowości i dziwactwa, ich spojrzenia na świat, na różne teorie, na badania, na człowieka. Uniwersytet to także budowanie relacji z innymi ludźmi, z innymi studentami, zawiązanie znajomości, przyjaźni często na całe życie. Uniwersytet to wiedza i ludzie. Ksiądz Wyszyński przede wszystkim chciał studiować w Lublinie nauki społeczno-ekonomiczne. Pragnął poznać podstawy socjologii i ekonomii, by następnie zapoznać się z myślą społeczną Kościoła, która określa zasady życia społecznego w świecie organizacji społeczeństwa, kultury, polityki i ekonomii. Wyszyńskiego interesowało życie społeczne, jego przemiany, dynamika, stabilność, ciągłość i innowacje. Jednak za radą księdza Szymańskiego, dawnego profesora seminarium we Włocławku, wybrał studia z prawa kanonicznego. Ksiądz Szymański wiedział, że studia z nauk społecznych nie są atutem w karierze kościelnej. Rodząca się wówczas katolicka nauka społeczna nie otwierała możliwości kariery kościelnej, nie była doceniana ani nie dawała poczucia stabilności w strukturze nauk kościelnych.
Prawo kanoniczne natomiast było w środowisku kościelnym doceniane. Uważano, że studia z prawa kanonicznego uczą myślenia, logiki procesów myślowych, wiedzy merytorycznej. Ksiądz Wyszyński wybrał prawo, ale nigdy nie zrezygnował z zainteresowań społecznych. Ale o jego spojrzeniu na życie społeczno-ekonomiczne będziemy mówić jutro.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia mogli osiągnąć Jego owoce. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju.